Parę lat temu wchodziłem tu po raz pierwszy na praktyki. Był mały stresik, ale i wielka ciekawość. Dziś wchodzę jak do siebie. I chyba jestem kimś. Mamy świetną ekipę i do kawy, i do naprawy. Zaczęło się od praktyk w technikum. W serwisie grupy Volkswagen od razu złapałem zajawkę i wiedziałem, że jeszcze tu wrócę. Zaraz po szkole zacząłem pracę w serwisie, tak jak Maciek. Patrzcie na tego przystojniaka. Sporo już wiedziałem, ale dzięki szkoleniom i pracy z fachowcami nabrałem doświadczenia. Kiedyś sklejałem modele, a tu zacząłem sklejać prawdziwe samochody. Dość szybko dostałem awans i dziś kieruję nie tylko nową Cuprą, ale też całą zmianą. No i kasa jest całkiem spoko. Kończę szybko, więc mam czas dla kumpli. I na swoje nie tylko samochodowe zajawki. Przyjdź do nas na praktyki lub do pracy i automatycznie zamień zajawkę na zawód z przyszłością.